Hej, witaj w przygotowaniach do bardzo ważnej rzeczy, do synchronizacji kwantowej. Mówimy już jakiś czas o tym. Ostatnio we wtorek była pogaducha na ten temat. Wspinałyśmy się poprzednio na wyższe poziomy świadomości. A tydzień temu miałyśmy przepiękną medytację. Mam piękne odzewy. I ta medytacja nie według mnie jest piękna, chociaż też z niej skorzystałam, ale przede wszystkim dziękujecie za nią, za co ja jestem wam niezmiernie wdzięczna. W tej medytacji, jeżeli ktoś jej nie słuchał, to mogłyśmy się pozbyć jednej i niewygodnej nam osoby. I to bez dokonywania jakichś drastycznych historii. Mogliśmy się też pozbyć jednej zbędnej nam sprawy oraz wysłać jedno życzenie i zadać jedno wysokiej jakości pytanie. Komu? Sobie. Bo przecież my wszystko wiemy, tylko czasami trzeba umieć te wiadomości wydobyć. Mam świetne te informacje zwrotne i to daje mi nową energię do pracy. Wiele z Was poczuło ogromną ulgę w kilku sferach życia po tej medytacji. Cieszy mnie to ogromnie. Wracajmy jednak do bieżącego tematu. Ostatnia pogaducha wprowadziła nas w ten temat, tak bardzo liżąc go po brzegach, w ten temat synchronizacji kwantowej. Jeżeli chcesz ją szybciutko odszukać, to kliknij, znaczy wpisz tam Emporio Life, hashtag sto trzydzieści osiem i ona się pojawi. I to taki duży, duży wstęp, wstęp do tej medytacji, która jest dzisiaj. A ona z kolei przygotowuje naszą świadomość, podświadomość i nadświadomość do tego prawdziwego cudu, jakim jest synchronizacja kwantowa. Tu, w tej przestrzeni, już żeście się trochę przyzwyczaili do tego, że cuda się dzieją, ale jeżeli jeszcze sama osobiście dotychczas tego nie doświadczyłaś, to po zapoznaniu się z synchronizacją kwantową poczujesz te cuda namacalnie. A jeżeli jest tu ktoś nowy, to zapraszam tu, tu pod filmik do opisu nie tylko dzisiejszej medytacji, ale też do różnych linków, subskrypcji, klikania dzwoneczków.
A także do komentowania, bo to taka zdrowa wymiana energii między nami, a przy okazji algorytmy YouTube'a są karmione, na czym bardzo nam zależy, bo to pozwala nam rozwijać ten kanał i docierać do nowych osób, a jeżeli uznacie nasze treści za wartościowe bądź komuś potrzebne, to po prostu prześlijcie mu tę albo inną publikację. A teraz proszę, posłuchajcie. Przygotowując się do cudu, jakim jest synchronizacja kwantowa, przerobimy tu na Emporio Life kilka medytacji pod kątem ustawiania swojej podświadomości i rozumienia pola kwantowego. Choć z pozoru wydaje się, że one nie na ten temat, a jednak zobaczysz, jak potem okażą się pomocne. Te medytacje są skuteczne i dedykowane różnym sprawom, nie tylko dla tych, którzy chcą się stać magami synchronizacji kwantowej. Ta medytacja pozwoli Ci się odprężyć i uleczyć wiele spraw. Serdecznie zapraszam. Znajdź dla siebie wygodne miejsce. Zadbaj o to, by było ustronne, wygodne, ciche. Słuchaj medytacji najlepiej przez słuchawki. Nie wolno ich słuchać prowadząc samochód, ani wykonywać innych czynności wymagających uwagi w czasie słuchania. A teraz usiądź bądź ułóż się wygodnie. Jeśli chcesz, zamknij powoli oczy. Skoncentruj się na swoim oddechu. Wyobrażaj sobie cyfry, które będę wypowiadać, jednocześnie miarowo, bez wysiłku oddychając. Bądź jednak w pełni świadoma swoich oddechów. Najlepiej towarzysz im i przyglądaj się, jak przechodzą przez ciało i jak z ulgą ciebie opuszczają, zabierając ze sobą różne zanieczyszczenia. Oddychaj swobodnie. Trzy, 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 dwa, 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 jeden, jeden, Jeden. Dzisiejszą naszą intencją jest poprawa zdrowia. Jeśli poza ogólnym dobrym samopoczuciem i zwiększeniem odporności zarówno fizycznej, jak i psychicznej zależy Ci szczególnie na jakimś fragmencie ciała, które wymaga wzmocnienia, to za chwilę będziesz mogła się na tym skupić. A teraz licz proszę ze mną w duchu od dziesięciu do jednego, miarowo oddychając i każdą cyfrę wyobrażając sobie w swoim ulubionym kolorze. Postaraj się ją widzieć pulsującą, taki pulsujący neon. Raz cyfra będzie jaśniejsza, to znowu ciemniejsza. Zaczynamy. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Siedzisz bądź leżysz wygodnie, słuchasz mojego głosu i uzdrawiającej muzyki w tle. Połóż swoją dłoń w miejscu, gdzie odczuwasz w ciele dyskomfort. Ale gdyby to miało być dla ciebie niewygodne, to ułóż tą dłoń na sercu i pod dłonią wyobraź sobie tę część swojego ciała, która sprawia ci kłopot, bądź jest jakimś źródłem dyskomfortu. Zastanów się. Powtarzaj za mną w duchu. Moje ciało działa sprawnie. Wszystkie jego organy funkcjonują bez zarzutu. Mam zdrową skórę, sprawny układ kostny, krwionośny i nerwowy oraz idealne ścięgna. Na wypadek jednak, gdyby coś w twoim organizmie wymagało dostrojenia lub naprawy, to dokonamy teraz ogólnego, kwantowego resetu. W tym celu wyobraź sobie, jak układasz się na specjalnym, bardzo wygodnym łóżku.
Nad twoją głową znajduje się taki wałek, jak w skanerze. Podświetlony jest ciepłym pomarańczowym światłem, które w sobie skupiło całą pierwotną, kwantową, zdrową energię z otaczającego nas pola kwantowego. Leżysz. Masz wałek skanera na wysokości czubka głowy około metr nad sobą. Zaraz zacznie się on przesuwać wzdłuż twojego ciała, emitując energię z pola kwantowego, które porządkują energię w twoim ciele. A co za tym idzie, następuje proces odnowy i zdrowienia. Wałek powoli rusza. Rusza od czubka głowy. Jest teraz na wysokości czoła, oczu, nosa, policzków, szczęki, gardła, barków, klatki piersiowej, brzucha, bioder, ud, kolan, łydek, kostek i przesuwa się nad stopami. Czujesz spokój, ulgę, a ewentualne mrowienia, które się pojawiają, świadczą o procesie naprawy. Rolka teraz zacznie przesuwać się z powrotem od dużego palca u nogi w stronę głowy. Podczas tego procesu naprawie poddajesz swój układ nerwowy i krwionośny. W miarę przesuwania się wałka naprawiają się nerwy i naczynia krwionośne. Jednocześnie udrażnia się limfa i oczyszczają wszystkie komórki ze złogów i zgromadzonych toksyn. A teraz masz jeszcze chwilkę na to, by wyobrazić sobie, czego się chcesz pozbyć. Zrób to teraz. Masz jakieś może gdzieś dolegliwości, jakiś dyskomfort.
Wyobraź go sobie pod tą dłonią na sercu. Albo dotknij miejsca, w którym czujesz ten dyskomfort, bo wałek zaraz znowu ruszy. Wałek rusza od stóp, poprzez kostki, łydki, kolana, uda, biodra, brzuch, klatkę piersiową, plecy, gardło, szczękę, nos, policzki, oczy i czoło, zatrzymując się na wysokości czubka głowy. Tu balansując na krawędzi twojej aury. Balansuje na tej krawędzi i wyrzuca wszystko, co ci niepotrzebne. A pole kwantowe to wyłapuje i utylizuje i zamienia na zdrową, pierwotną energię, którą zatrzymuje do dyspozycji potrzebujących również ciebie, gdy tu wrócisz do tej medytacji. A ty siedzisz bądź leżysz wygodnie, oddychasz miarowo, słuchasz mojego głosu i muzyki w tle. Skoncentruj się jeszcze bardziej na swoim oddechu. Towarzysz mu przez chwilę z uwagą, tak jak on towarzyszy ci od pierwszego momentu życia. Jest on prawdziwym cudem, który tworzy ci od tak po prostu piękne pole do życia i towarzyszy ci cały czas. Więc teraz ty mu trochę potowarzysz. Wsłuchuj się w niego. Jest jak muzyka, jest fajny i tak wiele dla ciebie robi. Jest niemym świadkiem twojego życia. Wszędzie zabierasz go ze sobą. Odpoczywasz i cieszysz się z uporządkowania energii w swoim ciele na wszystkich potrzebnych ci poziomach. A co za tym idzie? Czujesz się doskonale i ogarnia cię uczucie radości i wdzięczności. Powtarzasz za mną w duchu. Dziękuję za każdą sekundę swojego istnienia. Dziękuję za każdą komórkę mojego ciała.
Dziękuję za wszystko, co posiadam. Dziękuję za ludzi, którzy są wokół mnie. Dziękuję za to, co mnie otacza. Dziękuję za wszystkie możliwości, które mam. Dziękuję za wszystko, co robią dla mnie inni. Dziękuję za wyzwania, które mnie umacniają. Dziękuję za zdrowie. Teraz weź głęboki oddech. Wciągasz powietrze przez nos i przenosisz je do płuc i przepony. Obserwuj to ponownie, życzliwie i wyobraź sobie, jak powietrze przepływa przez ciebie, uzdrawiając ciało lekkim, świeżym powiewem. Wyobraź sobie, jak przy wydechu wszystkie zebrane z ciała zanieczyszczenia ostatecznie opuszczają twój organizm. Potęgą swojej nadświadomości rozkazujesz swojemu organizmowi, by cały czas trwał w tym idealnym stanie i się odnawiał. Leżysz, odpoczywasz, słyszysz mój głos, płynąca w tle muzyka uzdrawia ciebie, a ty przy tym oddychasz miarowo, towarzysząc swojemu oddechowi. Popatrz jeszcze raz na swój organizm. Zobacz siebie. Jesteś uzdrowiona, sprawna, świetnie słyszysz, doskonale widzisz. Masz idealne ciśnienie i pozostałe parametry krwi. Masz lekki krok młodego człowieka. Cieszysz się na następny dzień, na nowych ludzi i nowe sprawy. Twój organizm cię słucha i utrzymuje wszystko na stosownym poziomie, a to pozwala tobie na komfortowe życie. Wszyscy cię lubią i zabiegają o ciebie. Jest dobrze.
Przepełnia cię radość wynikająca z tego, że jesteś zdrowa, że czujesz się dobrze, że odnosisz sukcesy. Potęgą swojej nadświadomości ponownie rozkazujesz, by wszystkie układy twojego ciała funkcjonowały idealnie i stanowiły harmonijną całość. Polecasz i żądasz, aby wszystko, co zakłóca i burzy tę harmonię, ciebie omijało albo natychmiast zostało usunięte. Oddychasz spokojnie. Jest miło. Koncentrujesz się na przepływającym przez ciało powietrzu i powtarzasz za mną. Jestem całkowicie zdrowa i taka chcę pozostać. W dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Jestem całkowicie zdrowa i taka chcę pozostać. W dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Jestem całkowicie zdrowa i taka chcę pozostać. W dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Jestem całkowicie zdrowa i taka chcę pozostać.
Odpoczywaj. A jeśli chcesz wrócić do tu i teraz, to policz samodzielnie od jednego do pięciu. Na dowód powrotu po cyfrze pięć pstryknij energicznie palcami. I niech nam się darzy. Amen.